Cisza w górach Sawtooth w Idaho nigdy nie jest naprawdę cicha. To ciężka, oddychająca obecność, która dokładnie przypomina ci, jak mały jesteś. Ale dla Eliasa Thorna we wtorek pod koniec lutego cisza stała się zabójcza. Jego ciężarówka była zmiażdżoną stertą stali na dnie wąwozu przy autostradzie stanowej 75, a jego noga została unieruchomiona pod deską rozdzielczą, a zimno wsiąkało w kości niczym płynny ołów. Każdy wydech był duchem opuszczającym jego ciało. Zamieć nie tylko padała. Krzyczał, wymazując świat oślepiającym całunem bieli. Gdy słońce schowało się za postrzępionymi szczytami, obniżając temperaturę do negatywów, Elias poczuł, jak krawędzie jego świadomości zaczynają się rozpadać. Dryfował w tym niebezpiecznym, uwodzicielskim cieple, które poprzedza hipotermię. Zamknął oczy, akceptując fakt, że góra w końcu go pochłonęła. Ale wtedy poprzez ryk wiatru rozległ się dźwięk, którego nie powinno tam być. Niskie, rytmiczne sapanie. Obecność. Zmusił się do otwarcia oczu, spodziewając się, że nadejdzie drapieżnik, który dokończy to, co zaczęło się od zimna. Zamiast tego z wirującej, krystalicznej mgły wyłoniła się masywna sylwetka. Wilk. Jego futro miało kolor zimowej burzy, a oczy, przenikliwe, inteligentne, bursztynowe, były wpatrzone w jego. To nie był padlinożerca szukający posiłku, to było coś innego. Gdy bestia podeszła bliżej, Elias zdał sobie sprawę, że nie patrzy na śmierć. Patrzył na wezwanie do spłaty długu. Wilk nie warknął. Wydał z siebie niski, żałobny wycie, które przecięło burzę i przez ułamek sekundy Elias przypomniał sobie maleńką, drżącą kulkę futra, którą 10 lat temu wyciągnął z postrzępionego lodu rzeki Salmon. Duch przeszłości powrócił, by stawić czoła zamieci. Elias Thorne był człowiekiem wyrzeźbionym z samego granitu gór Sawtooth. Przez 30 lat mieszkał na obrzeżach Stanley w stanie Idaho, mieście, w którym zimy są długie, a ludzie surowi jak krajobraz. Eliasz był z zawodu cieślą, ale z duszy drwalem. Znał wzorce migracji łosi, tajne ścieżki lwów górskich i niebezpieczny temperament rzeki Salmon, często zwanej rzeką bez powrotu. 10 lat przed wypadkiem, podczas wiosennej odwilży, która zamieniła rzekę w wzburzoną, gwałtowną wstęgę czarnej wody i postrzępionego lodu, Elias zobaczył coś, co go zmieniło. Wędrował w pobliżu brzegów rzeki, kiedy usłyszał rozpaczliwe, wysokie skowyt. Wilczyca matka stała na półce skalnej i krążyła gorączkowo, a jej krzyki ginęły w ryku bystrza. W wodzie zmiatano maleńką kulkę szarego futra, której głowa ledwo unosiła się nad zamarzniętą powierzchnią. Elias bez chwili namysłu zrzucił ciężki płaszcz i rzucił się w śmiercionośny prąd.
Zimno było porażeniem prądem, który prawie zatrzymał jego serce, ale walczył z nim, a jego dłonie w końcu zacisnęły się wokół drżącego, przemoczonego szczeniaka. Wyciągnął zwierzę na brzeg, oba sine z zimna. Przez 3 tygodnie Elias trzymał młode, któremu nadał imię Silas, w swojej chatce, karmiąc je zakraplaczem i ogrzewając przy palenisku. Znał niebezpieczeństwa związane z więzią z drapieżnikiem, ale gdy młode rosło w siłę, powstało między nimi niewypowiedziane zrozumienie. Kiedy w końcu nadszedł dzień wypuszczenia Silasa na wolność, wilk nie uciekł od razu. Stał na skraju lasu przez długą minutę. Jego bursztynowe oczy wpatrywały się w Eliasa, po czym zniknął w sosnach. Elias nigdy nie spodziewał się, że go jeszcze zobaczy, ale na pustyni Idaho kraina pamięta każdy uczynek miłosierdzia. Godziny przed pojawieniem się wilka były plamą agonii i powoli narastającego odrętwienia. Elias przypomniał sobie kawałek czarnego lodu na autostradzie 75 tuż za punktem widokowym na szczyt Galena. Pamiętał obrzydliwe uczucie zerowej przyczepności, świat wirujący i gwałtowny chrzęst jego Forda F-150, który zjeżdżał po nasypie do drewna. Kiedy świadomość powróciła, przyniosła krzyczący i ostry ból. Jego lewa noga została uwięziona pomiędzy zmiętą deską rozdzielczą a ścianą przeciwpożarową. Próbował się poruszyć, krzycząc do pustej taksówki, gdy postrzępiony metal wbił mu się głębiej w goleń. Znajdował się wiele mil od Stanleya, schowany głęboko w ślepym wąwozie. Śnieg padał tak mocno, że ślady jego opon na autostradzie zostałyby zakryte w ciągu kilku minut. Nikt nie przychodził. O zmroku dreszcze ustały. Elias wiedział, co to oznacza. Jego ciało poddawało się w walce o utrzymanie ciepła. Jego myśli stały się syropowe i dziwne. Miał halucynacje, zapach dymu drzewnego z pieca w kabinie i dotyk ulubionej flanelowej koszuli. Zamknął oczy, odpływając w sen, który miał być wieczny. Wtedy zaczęło się sapanie przy rozbitej szybie po stronie kierowcy. Elias zmusił się do otwarcia ciężkich powiek. Stworzenie, które wypełniło kadr, było ogromne. Ważyło z pewnością 150 funtów najwyższego drapieżnika. Jego oddech unosił się gęsto w mroźnym powietrzu, mieszając się z zawiewanym śniegiem. Nie warknął, nie obnażył zębów, ani nie pokazał żadnej postawy obronnej, którą Elias widział u dzikich wilków przez lata. Po prostu obserwował go z intensywnością, która była przerażająca w swojej inteligencji. Elias odwzajemnił spojrzenie, jego oddech był płytki i lodowaty w brodzie. Wilk opuścił swą masywną głowę, obwąchując nierówne otwarcie okna, wdychając zapach rozlanej benzyny, krwi i człowieka. Te bursztynowe oczy, Dekada rozpłynęła się. Zobaczył mokrego, drżącego szczeniaka, owiniętego w ręcznik na dywaniku przy kominku, patrzącego na niego z dokładnie tym samym wyrazem ciekawości. Silas? Elias szepnął, a imię trzaskało mu w gardle jak suche drewno. Uszy wilka zadrżały na ten dźwięk. Nie machał ogonem jak pies. Cofnął się, podniósł głowę i wydał z siebie niski, żałobny wycie, które odbiło się echem od ścian kanionu, dźwięk pierwotny i samotny. Wtedy wilk zrobił coś niesamowitego. Nie próbowało wejść do taksówki. Zamiast tego przesunął się na bok ciężarówki, twarzą w twarz z wyjącym wiatrem. Położył się na śniegu tuż przy rozbitych drzwiach, zwijając swoje masywne ciało o grubym futrze w żywą barierę chroniącą przed żywiołami. Elias poczuł nieskończenie małą zmianę w atmosferze kabiny. Kłujący wiatr, który przecinał wybite okno, został nagle zablokowany przez ciepło i masę wilka. Nie było to jeszcze zbawienie, ale było to wytchnienie. Wilk stanął pomiędzy Eliasem a burzą, cichy strażnik w zamieci. Gdy księżyc wzeszedł nad postrzępionymi szczytami Sawtooth, temperatura spadła do 30 stopni poniżej zera. W zmiażdżonej kabinie ciężarówki Elias poczuł, jak na jego rzęsach zaczyna krystalizować się szron. Każdy oddech był walką, jego płuca protestowały przeciwko zamarzniętemu powietrzu. Ale tuż za drzwiami masywna postać Silasa pozostała niewzruszona. Wilk był posągiem ze srebra i cienia, a jego ciepło promieniowało przez szczeliny w metalu. Ale Silas nie był tylko tarczą. Zaczął chodzić, jego łapy chrzęściły rytmicznie w głębokim śniegu. Wydał kolejne wycie, dłuższe i bardziej złożone niż pierwsze. To wołanie rozbrzmiewało w samym szpiku kości Eliasa. Kilka minut później z ciemnej linii lasu dobiegły głosy, nawiedzające, melodyjne krzyki, które zdawały się otaczać wąwóz. W umyśle Eliasa pojawił się strach. Samotny wilk był cudem, paczka była wyrokiem śmierci. Kiedy jednak cienie wyłoniły się z pomiędzy sosen, nie zbliżyły się z drapieżnym przysiadem myśliwych. Jeden po drugim cztery inne wilki, chude, potężne i ciche, zsuwały się po nasypie. Poruszali się z dziwną, celową gracją. Podążając za przykładem Silasa, wataha zaczęła się stabilizować. Nie zaatakowali ciężarówkę, otoczyli go, zwinęli się w ciasne kłęby futra na oponach i podwoziu, a zbiorcze ciepło ich ciał unosiło się niczym słaba, niewidzialna para wokół wraku. W przyćmionym świetle gasnącego blasku deski rozdzielczej Elias patrzył, jak Silas wraca do okna po stronie kierowcy.
Wilk sięgnął do środka. Jego pysk znajdował się kilka cali od twarzy Eliasa. Nie ugryzł. Zamiast tego zaczął zlizywać szron z dłoni i czoła Eliasa, a szorstki, ciepły język przywrócił uczucie pieczenia na jego zdrętwiałej skórze. Był to gest pielęgnacji i troski, taki jaki wilczyca opiekuje się młodym. Nie pozwalasz mi zasnąć, prawda? Elias szepnął, a jego głos był jedynie cieniem dźwięku. Nie dasz mi spać. Wilk wydał cichy jęk, przyciskając zimny nos do policzka Eliasa. Połączenie było niezaprzeczalne. To był wyrafinowany język wdzięczności. 10 lat temu Elias wykorzystał własne ciepło i ogień w kominku, aby uratować umierające szczenie. Teraz, w samym sercu bezlitosnej zimy w Idaho, ten szczeniak sprowadził cały swój świat, aby zwrócić prezent. Ciężarówka nie była już grobowcem, to była jaskinia. Otulony dziwnym, dzikim gorącem stada, Elias poczuł przebłysk siły. Wyciągnął drżącą, odmrożoną rękę i zanurzył palce w grubym, szorstkim futrze szyi Silasa. Po raz pierwszy od katastrofy uniósł się miażdżący ciężar izolacji. Nie był człowiekiem umierającym samotnie w rowie. Był członkiem kręgu, którego góra nie mogła rozbić. Jest coś tak głęboko poruszającego w tej idei, że żaden akt dobroci nigdy nie zostaje naprawdę stracony, prawda? Mam nadzieję, że te historie wniosą trochę światła w twój dzień, tak jak Elias znalazł ciepło w środku burzy. Jeśli ta podróż dotyka twojej duszy, oznaczałoby to dla mnie wszystko, gdybyś dołączył do naszej małej paczki tutaj poprzez subskrypcję. Budujemy przestrzeń, w której celebrujemy te niesamowite powiązania między ludźmi a światem przyrody, a bez ciebie to nie byłoby to samo. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym usłyszeć od ciebie w komentarzach, czy kiedykolwiek czułeś więź ze zwierzęciem, która wydawała się nie do opisania? Czytam każdą historię, którą udostępniasz i naprawdę poprawiają mi dzień. Świt wstał nad górami Sawtooth nie z rykiem, ale z połyskującą, krystaliczną ciszą. Niebo krwawiło z posiniaczonej fioletu w kruche, blade złoto, odbijając się od 3 stóp świeżego proszku, który zmienił krajobraz. Wewnątrz ciężarówki powietrze było wciąż śmiertelnie zimne, ale Elias żył. Jego serce biło powolnym, upartym rytmem, napędzanym surrealistycznym ciepłem drapieżników otaczających jego metalową klatkę. Gdy pierwsze prawdziwe światło dnia uderzyło w wąwóz, powietrze przeciął odgłos odległego, mechanicznego skomlenia. Był to wysoki dźwięk skuterów śnieżnych. Zespół poszukiwawczo-ratowniczy ze Stanley przeczesywał autostradę. Silas natychmiast wstał. Ruch był płynny i cichy. Strząsnął grubą warstwę szronu ze swojego płaszcza. Jego bursztynowe oczy utkwione były w grani powyżej. Reszta stada poszła w jego ślady, powstając niczym szare duchy ze śniegu.
Nie biegli. Nie ustąpili, tworząc obwód obronny wokół wraku. Na drodze dwóch jeźdźców, szeryf Miller i młody zastępca, wyłączyło silniki. Spojrzeli w dół, na wąwóz, wstrzymawszy oddech. Z ich punktu widzenia scena była przerażająca. Zmięta ciężarówka otoczona masywną, krążącą watachą wilków. Weź karabin, szepnął Miller, trzymając rękę nad kaburą. Są na wraku. Jeśli ktoś tam jest, te wilki czekają na koniec. W dole Elias usłyszał głosy. Próbował krzyczeć, ale jego struny głosowe zmarzły i wydał jedynie suchy, grzechoczący, świszczący oddech. Zobaczył, że Silas podnosi wzrok na mężczyzn na grani, a potem z powrotem na okno. Wilk wydał ostre, władcze szczekanie. To nie był dźwięk agresji, to był sygnał. Wilki zaczęły się wycofywać, ale nie w panice. Poruszali się ze świadomym, powolnym wdziękiem w stronę linii drzew. Silas wyszedł ostatni. Po raz ostatni oparł głowę o rozbite okno, a jego ciepły oddech uderzył w policzek Eliasa. Wydał z siebie niski, wibrujący jęk, pożegnanie, a następnie jednym potężnym skokiem oczyścił zaspę śnieżną i zniknął w cieniu sosen w chwili, gdy ratownicy rozpoczęli szaleńcze zjeżdżanie z nasypu. Kiedy szeryf Miller dotarł do drzwi, był przygotowany na niebezpieczną scenę. Zamiast tego zastał Eliasa, bladego i drżącego, ale z szeroko otwartymi oczami. Masz szczęście, Elias, wysapał Miller, zaczynając łomem pracować nad zaciętymi drzwiami. Widzieliśmy stado, myśleliśmy, że się spóźnimy. Zwykle są jak sępy na wraku. Elias spojrzał za szeryfa w stronę ciemnego skraju lasu, gdzie pojedyncza para bursztynowych oczu zamigotała po raz ostatni, zanim zniknęła w głębokim lesie. Nie czekali, aż umrę, Jim, szepnął Elias głosem drżącym nie tylko z zimna. To jedyny powód, dla którego wciąż oddycham. Kiedy ratownicy zobaczyli spłaszczone koryta śniegu wokół ciężarówki, kręgi ubitego prochu, w których wilki spędziły noc, promieniując ciepłem, w zespole zapadła ciężka, pełna szacunku cisza. Zdali sobie sprawę, że nie natknęli się na polowanie. Weszli do sanktuarium. Rekonwalescencja Eliasa Thorna była długa, naznaczona powolnym gojeniem się kości i utrzymującym się pieczeniem od odmrożeń, ale blizny na jego ciele były niczym w porównaniu z przemianą jego ducha. Wrócił do swojej chaty niedaleko Stanley, ale nie był już samotnym drwalem, jakim był kiedyś. Został przyjęty do stada, które niewielu ludzi kiedykolwiek dostrzega, jako świadek pierwotnej łaski, która przeciwstawiała się wszelkim prawom dzikiej przyrody. Historia Guardian Pack rozprzestrzeniła się po Idaho niczym pożar.
Miejscowi szeptali o mężczyźnie, którego ogrzewał oddech wilków, a niektórzy twierdzili nawet, że widzieli o zmierzchu masywny srebrnoszary cień wiszący w pobliżu granicy posiadłości Eliasa. Elias nigdy więcej nie polował. Zamiast tego stał się cichym obrońcą ziemi, opowiadającym się za ochroną tych samych drapieżników, których świat tak często się obawiał. W ciche księżycowe noce, kiedy powietrze jest tak zimne, że aż trzaska, Elias często siedzi na werandzie z parującą filiżanką kawy w dłoniach. Spogląda na postrzępioną sylwetkę piłokształtnych i wydaje z siebie niski, wyćwiczony gwizdek. Prawie zawsze z głębokiego, ciemnego serca drewna wznosi się wycie, uduchowiona, dźwięczna struna, która wibruje w dolinie. To Silas, który przypomina mu, że dług rzeki Salmon to więź, której czas nie może zniszczyć. Ich historia jest świadectwem prostej, głębokiej prawdy, że dobroć to uniwersalny język, zrozumiały zarówno dla najmniejszego szczeniaka, jak i najgroźniejszego drapieżnika. W surowej, pięknej dziczy amerykańskiego zachodu Elias przekonał się, że ratując życie, nie tylko zmieniasz przeznaczenie tego stworzenia, na zawsze wplatasz swoją duszę w materię dziczy.